Hej, zapraszam dzisiaj na przepyszną kaczkę z jabłkami. A przygotowuję ją w brytfannie Taurus marki Ambition. Pokryta jest ona powłoką Teflon Platinum Plus, która jest odporna na zarysowania. I zabieramy się do pracy. Potrzebna będzie kaczka. Tę przekładam do naczynia i smaruję masłem z jednej i z drugiej strony. Następnie do środka wkładam dwa pokrojone na cząstki jabłka, a z wierzchu, a także pod spodem oprószam kaczkę majerankiem, rozmarynem, doprawiam solą, pieprzem, polewam miodem i dodaję na dno formy jedną trzecią szklanki wody. Naczynie najpierw bez przykrycia wstawiam do piekarnika i piekę trzydzieści minut w dwustu stopniach, następnie przykrywam na dwie godziny w stu osiemdziesięciu stopniach. Na pół godziny przed końcem dodaję jabłka i piekę dalej pod przykryciem. W połowie czasu pieczenia polecam Wam kaczkę obrócić na drugą stronę, aby zrumieniła się z obydwu stron. I kaczka jest gotowa. Możesz ją podawać nie tylko z jabłkami, z którymi się piekła, ale też z konfiturą malinową czy żurawiną, a także ziemniakami. Smacznego!